Dobry wieczór.
Będziesz zasuwać do rana.
Gotowy? Mamy dla was totalną selekcję ssaków ekstremalnie zdolnych. Tato, weź resztę do domu. Uważaj na Tymka, ząbkuje.
Coś mnie dziś rypie w ramieniu.
Producent dzwoni, że oglądalność wam spada? <laughs> No chyba raczej z taką obsadą.
Nie.
Fujka.
Tak powiedziałam?
Jestem Dan Łasica mała! Pieniążki! Wyjdźcie za mnie!
Hej, Sarni. Dzwoń. Judy.
Och, nie pamiętam Pino, no jak on... A, czekaj, twarz daj. Ładniutka.
Dla małych gryzoni życie to nie bajka.
Plan B!
Witajcie w największym talent show w Zwierzogrodzie!
Gazela, nadciągam! Wrzuć ten beat!
No, jednak przesunę stolik bardziej tu pod lampkę. Jeszcze tylko krzesełka i będzie romantycznie.
Rodzina, którą masz, czyni cię bogatym. Przyjaciele, którym ufasz, stają się rodziną. Jak to szanujesz, nigdy nie będziesz mikrusem. Salut!
Jedzie pociąg!
Uwaga!
A!
Niech wasze ciało wypnie się na świat.
Zobaczyłem mnóstwo czegoś, czego nie da się odzobaczyć.